Siema, ja jestem Gracjan i dzisiaj Urbex.
Urbex.
Nie wiem, jak to się nazywa, ale podobno nazwy, nazywają to trójką.
Boję się.
E, nagrywaliśmy to na żywo, ale teraz będziemy nagrywać to na odcinek. Czyli zwiedzimy więcej i nie będzie lagów aż takich.
No.
Boże, jaka ty, Julka, jesteś niska. Ej, <laughs> widzieliście?
Ej. To było. Było?
Ja nie, nie, ja nie pamiętam takiego czegoś.
Nie widziałam tego. Puszka.
O, Jezu, jakie pewone jest.
A to najgorsze, bo jak my stąd wyjdziemy, <clears throat> to będzie ciemno.
No.
E, tak jakby co, jest już ciemno.
Ja muszę sobie czy nie.
No Julka mi ciągle zasłania. X D.
Ej, to było ostatnio rozbite? Farba. Ja jestem ciekawa, co to było.
To jest trzeba uważać, jak ktoś, jak coś lub ktoś tu będzie.
Będziemy nagrywać parę dokumentów.
Już po paradokumencie. Co to jest?
To było. To jest wąż.
Do czego?
To jest to do roweru chyba, a nie.
To jest płytka do roweru.
Mhm.
Być?
Tu nie byłem chyba.
Co prysznic?
Nie pamiętam.
Być?
Boże, wystarczy być głośnym, żeby nie słyszeć tych dźwięków, jakie będą wydawać duchy. Czy coś takiego. Jakiś piec. Nie boję się. Ha, hu, hu, hu.
Przestraszyłam się. O kurwa.
Ale widać, że to... Widać, że to miejsce nadal żyje. Jakby.
Ale nie życie.
To jest nie Nie wiem, co to jest. Kibel.
Kurde, jaka słaba jakość. Jakby. Och. Juleczka. Nie boję się was, zabiję dziś was, nie powiem, że nie postrzegałem was.
Tu byliśmy?
To jest mój haks. Tak, byliśmy. Byliśmy praktycznie wszędzie.
A byliśmy na samej górze? Tam na...
Nie.
Ja mam.
Nie byłaś. Na samej, samej górze nie.
Kurwa.
Nawet ja nie byłem na samej górze.
Nie będę.
Będę.
Nie.
Tak.
To jest załamane.
Krystian, nie.
Będę!
Patrz, jak to się położy.
Nie połamie się.
Skąd wiesz?
Bo wiem, chyba czuję tą podłogę. Gorzej jak tamten konik się ruszył czy coś, ja pierdolę, wtedy się zesram. Nie pamiętam tego.
Łódka.
A, zawróciłem się. <laughs> Kółeczko zrobiliśmy, kółeczko. Siema. Biblioteka. Tu była biblioteka. Jezus.
To chyba coś złego.
Wiesz, że jak będziesz sobie wmawiać, że takie coś słyszysz, no to tym bardziej będziesz takie rzeczy słyszeć? A dlatego nie mogliśmy otworzyć.
Co?
Drzwi leżą na drzwiach. E, no już, ju, e, nie umiem mówić. Już jest ciemno. Czyli fajnie, bo będzie strasznie.
Ja już tak średnio.
Gdzie jest ten konik, kurwa?
Ej, gdzie jest sala gimnastyczna?
Czekaj, bo nie widziałem konika.
Jak to?
A tutaj jest.
Już to tutaj.
Zimno tu, czyli coś może tu być, albo po prostu jest zimno.
Ej, najgorzej jak poczujemy zapach wanilii.
Wanilii?
Bo jak poczujesz zapach wanilii, to prawdopodobnie tu ktoś zmarł. Trup jakiś leży.
E, tam, chociaż fajnie będzie.
Ale może tutaj nie
Coś takiego, ja nie wiem, co to
Tu jest sala gimnastyczna. Tam byłem? Nie byłem chyba.
Ja też tam nie mam.
Cześć, ziomeczki. To ja. A nie, byłem tutaj. Suń dupę. Ale piękne rysunki, piękne rysunki. Klaucia. Kto to jest Klaucia? To chyba całe te piętro. I można iść wyżej.
Wiesz, jak myślę? Nie.
Śnie?
To było okno.
Lepiej nie, lepiej nie świeć o, przez okna, bo jeszcze ktoś zobaczy światło.
No. Czemu tak głośno mówimy? Ej, byśmy, ej, byśmy musieli kupić to takie, wiesz, to takie, to takie pomocy.
E, bo się nie boimy? Rzeczy do uchwytywania duchów.
Tak, tak.
No, trzeba kupić.
No.
Tylko ciekawe, ile takie coś kosztuje.
Kocham Kubę.
Lena, wiesz, wiesz co trzeba kupić, a nie zrobić? Tablicę Ouija.
Ej, ile masz minut? Ile już nagrywasz?
Eee, sześć. Prawie siedem. Już w sumie siedem chyba. Ale zauważyliście, że tu jest coraz cięższe powietrze?
Mhm.
I czy, nie. I czy tylko mi oczy łzawią trochę? Tak jakby? Lekcja trzecia. Ale się zesrałem. Usłyszałem jakby oddech za mną.
To ja.
Nie, ty byłaś daleko. Ale...
Duchy. Wiesz?
I tak sobie tego nie wmawiam, bo jak...
Nie, ktoś pił bez nas.
Jak sobie to wmówię, że będzie jakby, że coś słyszałem, to tym bardziej będę to słyszał. Na górę, bo całe piętro zwiedziliśmy. <clears throat> Zakrztusiłem się glutami. O, już stryszek.
Ja tam nie wchodzę.
Już, słyszę.
Już stryszek. Cześć, kochani. To ja, wasz koszmar nocny. Co tu jest? Czy jest tu jakiś trup? Halo? Drzwi jakieś?
Ej, tak. Ej, czujesz jakiś słodki zapach?
Wiesz, że ja zapachów za bardzo nie czuję?
O kurwa. Tam czuć, czuć słodki zapach.
Ja nie czuję zapachów za bardzo.
Możemy tutaj albo w dół, kręcimy, wchodzimy.
Jakie małe drzwi, Jezus. Tu trzeba się tak schylać.
Co to jest?
Przy moim wzroście.
Kurwa ma.
No i tureczka musi się schylać, a to krasnal jest.
Spierdalaj, nie jestem krasny.
Jesteś krasnal.
Ej, tak wyskoczyć stąd.
O, się
I tak w sumie już tylko sama góra.
Być? To ja tylko wejdę, okej?
Nie, powoli.
Nie idź na strych.
To nie jest strych, to jest jakby wieża ta. Lena, idź w połączeniach desek.
Czyli?
Połączeniach. Tu na razie nie ma łączeń, idź normalnie. Trzymaj się tylko czego się da. Im szybciej wejdziesz, tym szybciej skończę odcinek w sumie.
No, ja już dziesięć minut nagrywam.
Ja dziewięć czterdzieści.
dziesięć, cztery, dziewięć, czterdzieści.
Ale zajebiście tu jest.
Policja.
Co?
Policja? Ale ładnie.
To całe zwiedziliśmy.
Tu mamy dowód. Ale to jest policja.
Cały obiekt zwiedzić, ja pierdzielę.
Ale ładnie. I tak sobie zdjęcia porobić.
E, no na razie nie ma jak.
Nie ma problemu. Dobra, schodzimy.
Tylko ciężej będzie zejść.
Mhm.
Lecz, ale ile gówien, fu.
Bo to ciężko się wchodzi. Co to jest?
Jak się tutaj powalisz, to
No i Juleczka by tam walła łbem.
nie wyszło.
<laughs>
Dasz radę, Julka?
Walła łbem. Ej, a na przykład zatrzymujemy nagranie i zostajemy tu na, na przykład trzydzieści minut i sprawdzamy, jak usłyszymy coś, to wznawiamy nagranie?
Nie.
Ja chyba tak zrobię.
No nie.
Idziemy do jakiegoś pomieszczenia i coś robimy, na przykład, nie wiem, jakieś czai, czai czy coś?
Tak. Nie.
Ale tak.
Nie.
Lena, co się... Le, co się boisz? Przecież nie ma tu się czego bać.
Nie, ale tak jak już dłużej jestem, to już się nie boję w ogóle.
Ja też się już nie boję, ale nie.
Jakby tu nawet się nic nie zniszczy, nawet podłoga się nie zniszczy. Jak zapidala.
Się fajnie, że się zniszczyło, ale...
Co ty pokazujesz?
Fajnie, że się nic nie zniszczyło, ale strupy. Fu!
Co?
Ja się tak poczułam, bo ja trzymałam się ten, a wiesz, ile ludzi to trzymało?
Co fu? Co trzymało?
Idziemy po jedzenie, gotujemy?
No nie wiem. Możemy. Wracam, nie to
Jak jest dużo korytarzy, to się trochę mylę. Ej. Ja bym został w tym początkowym pokoju. No.
Też.
I tu na przykład zaczął jeść. No bo co?
Ile nagrywasz?
E, dwanaście trzydzieści. Ale na razie zastopuję nagranie, żeby usłyszeć jakieś dźwięki czy coś. Jestem sam, widzowie. E, dlatego, że chciałem być sam, żeby usłyszeć jakieś dziwne dźwięki na przykład. Czy coś takiego. To ja sobie tu usiądę na podłogę i poczekam na jakieś dźwięki. Jak coś się stanie, to wam wyślę aktualizację. Co chcecie? Co ze mną?
Siedzieć.
E, będziecie hałasować tym pojemnikiem.
No to nie będziemy.
Ja tu czekam na jakieś dźwięki i jak co, to aktualizuję nagranie. Jednak widzowie, się przemieszczam do pokoju, gdzie był konik. Bo czułem tam gorsze powietrze, dzięki czemu może tam być duch. Czy coś takiego. One tam zostają na dole chyba. Nie wiem. Ale tu jest dla mnie bardziej strasznie. Słyszałem coś. Ale to możliwe, że ja. Mam taki pomysł, żeby postawić tego konika. Jest w chuj brzydki. Jakoś go postawić. Tak, żeby się trzymał. Tylko on się nie trzyma w ogóle.